Jakie jedyne dwa typy słów tłumaczyć, kiedy oglądamy seriale? Cześć, ja jestem Patryk i wierzę, że nauka języków może być przyjemnością, a to jest seria Oglądaj seriale i ucz się języków z językową siłką. To jest w razie czego trzeci odcinek z siedmiu, więc dwa poprzednie e, warto sobie przypomnieć. I teraz tak. Pierwszym typem takich słów są słowa, bez których kompletnie nie rozumiemy kontekstu, tak? Czyli naszym zadaniem jest zrozumieć jak najwięcej, nie rozumiejąc wszystkiego, ale jeśli jest jakieś słowo, bez którego kompletnie nie rozumiemy kontekstu, kompletnie leżymy, wtedy warto realnie zastopować, sprawdzić sobie takie słowo, może sobie je zapisać, zrobić sobie z nim fiszkę, cokolwiek takiego. Drugi rodzaj tych słów to jest słowo, które nie jest kluczowe dla kontekstu, ale w pewnym sensie w sumie staje się kluczowe dla kontekstu, w tym sensie, że powtarza się strasznie często, powtarza się raz, drugi, trzeci, czwarty, piąty raz w serialu. Lubię mówić, że takie słowo to na przykład rehén, czyli zakładnik w języku hiszpańskim, w przykładzie, jakim jest serial La Casa de Papel, dom z papieru, i tam właśnie to słowo rehén, zakładnik, pojawia się raz, drugi, trzeci, czwarty, osiemnasty. Ono nie zawsze jest idealnie kluczowe dla kontekstu, ale staje się kluczowe w tym sensie, że jak się pojawia po raz ten właśnie osiemnasty, no to myślimy sobie, kurczę, no już muszę sprawdzić. Pewnie załapaliśmy do tej pory, co to znaczy, ale jeśli nie, no to sprawdzamy i wtedy od razu zapamiętujemy, bo to słowo po prostu tak często się przewija, że je zapamiętamy. I to jest fajne, bo jak mamy serial, w którym jakieś typy słów z jakiejś kategorii pojawiają się często, to bardzo często zdarza się tak, że po obejrzeniu całego serialu już nigdy tego zestawu słów nie zapomnimy. Dzięki, mam nadzieję, że to było pomocne. Jeśli chcesz mieć całą tę wiedzę, jak uczyć się języków poprzez seriale wraz z listą seriali do nauki dziesięciu języków w pigułce, to zapraszam Cię do tego, aby kliknąć link z komentarza pod tym shortem. Tam przeniesiesz się do strony, gdzie możesz pobrać e-booka czterdzieści osiem stron na temat tego, jak uczyć się języków poprzez seriale. Zaobserwuj językową siłkę, aby być na bieżąco i widzimy się jutro w części czwartej.